Zapraszam Was na śniadanie na deptaku, czyli rozmowę w kameralnej atmosferze przy dobrym jedzeniu. Dzisiaj tanecznym krokiem rozpoczniemy dzień, ponieważ y, mamy tancerkę Sandra Ramotowska. Cześć Sandra.
Hej.
Sandra, zacznijmy od tego, czego my kobiety szukamy na tym parkiecie.
Wiesz co, Aniu, myślę, że na zajęciach ze mną kobiety przede wszystkim szukają wydobycia z siebie pewności po prostu, żeby wydobyć z siebie swoją kobiecość, żeby też zgubić kilka kilogramów, no i po prostu oderwać się od takich codzienności, od codziennych problemów i od codziennej rzeczywistości.
Mhm. Mhm. No dobrze, no to powiedzmy, jakie są zalety, plusy właśnie tego tańca.
No tak jak już wspomniałam, jedną z głównych zalet dla kobiet to jest to, żeby po prostu zgubić kilka kilogramów.
Ile, ile możemy? Muszę od razu będę...
Nie prowadzę tabelek, więc wiesz, to zależy też od rodzaju tańca, od rodzaju w ogóle ogólnie zajęć, które prowadzę, bo to nie są tylko zajęcia taneczne, ale prowadzę też zajęcia z treningów cardio, ze stretchingu.
<laughs> Ile? I które są najlepsze od razu na to odchudzanie, powiedz?
Wiesz co, no na odchudzanie to zdecydowanie te cardio, bo ono jest takie wydolnościowe i na spalanie, więc na tych zajęciach no faktycznie kobiety najwięcej się pocą, najwięcej gubią.
Mhm.
No a na zajęciach tanecznych, no to już mówię, tutaj bardziej w tą stronę kobiecości, takiej sensualności, seksualności też, żeby po prostu mogły to z siebie wydobywać i rozwijać.
Mhm. Mhm. No dobrze, czyli jak to, jak budzimy tą swoją kobiecość? Które, które powiedziałaś, wybieramy styl tańca, czy to jesteśmy e, same możemy iść, czy potrzebujemy do tego partnera? Jak to wygląda?
Nie, oczywiście możemy przyjść na takie zajęcia same. Ja prowadzę zajęcia dla kobiet taneczne Latino Ladies Solo, więc to są zajęcia, na których kobiety po prostu tańczą sobie same. No i to jest taniec towarzyski, tylko tak jak właśnie już mówiłam, kobiety tańczą sobie same, mamy lustra na sali, ale z tą kobiecością to jest różnie, bo to zależy po prostu jaka pani przyjdzie na zajęcia. Są kobiety, które przychodzą i nie mają z tym problemu, po prostu, że tak powiem, mają to gdzieś może w genach.
Tak, mają to po prostu.
Tak, i stają i jadą, ale są takie panie, które po prostu nawet w gronie takim, gdzie jesteśmy tylko my kobiety, mają z tym po prostu problem.
Mhm. No właśnie, i widzisz na przykład zmianę u takich kobiet, dużo miałaś takich, że, że widzisz ten progres, jak to jednak ten taniec obudził tą kobiecość i tą pewność siebie.
Mhm, tak, myślę, że im dalej w las, tym, tym lepiej to wygląda i panie na takich zajęciach po prostu się otwierają i, i to też jest tak, że stajemy się taką taneczną rodziną i, i jakoś fajnie, fajnie to pracuje na tych zajęciach.
Mhm. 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 A masz jakieś takie rady właśnie dla, dla tych kobiet, które by chciały, ale właśnie, tak jak wspomniałaś, może się wstydzą, nie, nie mają odwagi, żeby tak iść do, w tą grupę. Jak zacząć, jak to znaleźć w sobie?
Myślę, że po prostu Wystarczy się otworzyć, że, że to jest gdzieś blokada w tych naszych głowach, kobietach, że, że kobiety się boją, nie wiem, jakiejś krytyki tej, bo my kobiety tak mamy.
My bardzo.
Dokładnie, że jak są inne kobiety, to, to gdzieś to się tam zamyka. Ale mówię, na takich zajęciach to, to każdy się stara skupiać na sobie, a nie na tym, kto jest dookoła. I myślę, że, że jak już się kobieta zdecyduje, to, to potem fajnie zaczyna działać.
Ile fajnych znajomości tak naprawdę można e, zawrzeć i tutaj znaleźć i kobiety, które mają te same jakby e, zainteresowania.
No, dokładnie. Tak.
E, Sandra, studiujesz psychologię. Czy ta psychologia pomaga Ci jakoś w Twojej pracy tancerki i właśnie przy, pra- przy pracy z innymi ludźmi?
E, wiesz, powiem Ci, że tak, że teraz w ogóle totalnie inaczej e, spostrzegam cały świat tak naprawdę. Dużo nawet moich znajomych z takiego życia codziennego śmieje się, że gdzieś tam jak już jestem w jakimś towarzystwie, no nie diagnozuj. <laughs> A ja już naprawdę, no jestem na trzecim roku, ale to też się stał dla mnie, no teraz jeden z takich priorytetów, żeby właśnie tą szkołę sobie skończyć i, i dalej myślę, że będę szła też w tym kierunku, a gdzieś po drodze to też fajnie się łączy. Nawet jak prowadzę zajęcia z dziećmi, to też zauważam u nich różne aspekty, czy to rozwojowe, czy właśnie emocjonalne, że gdzieś już nawet wskazówki do rodziców można dać, co można dalej z tym robić.
Właśnie jak się pracuje z dziećmi?
Dobrze.
Jaka jest różnica przy pracy z dziećmi a z kobietami?
No to kolosalna jest różnica. Ja lubię pracować z dzieciakami, bo niektórzy mają po prostu problem z tym i idą tylko do dorosłych. Z dziećmi wiadomo, no to jest, nad nimi trzeba trochę trzymać śrubę i ich tam podkręcać, a kobiety, no to wiadomo, jak coś stajemy i robimy, to działamy, tak? A z dzieciakami to jest trochę metoda kij marchewka.
Mhm. <laughs> Dobra, Sandra, to ta, tak na sam koniec, jak zachęcić tutaj naszych widzów, żeby e, udali się właśnie na takie zajęcia tańca? Dlaczego warto?
Myślę, że trzeba otworzyć swój umysł, e, otworzyć swoje ciało, przygotować się, naładować jak najbardziej pozytywną energią, no a reszta w moich rękach w kwestii tak, technicznej.
Proszę, w Twoich rękach. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, zapraszam Cię na śniadanie, żebyś tanecznym krokiem później miała siłę ruszyć dalej.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Dzięki.